Hej, witajcie, z tej strony Claudia, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie gram w Baldiego i coś jest nie tak z moimi słuchawkami. Jezu, jak ja je słyszę. Mam zepsute jakieś słuchawki, bo słyszę, jakby mi, nie wiem, jakiś pies szczekał. A to tylko gra. Ale okej, zacznijmy.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
6, 6 dodać 1 to jest 7.
X to the 3. You got it.
7 minus 6 to 1.
Problem 2. Good one. Problem 3.
Kurde, tego zawsze nie wiem, a chyba minus 0.
0 equals.
Powiedz, że minus 7. Akurat takie 7 to było, nie? Chyba. Nie, już wszystko zepsułam wszystko. Musimy od nowa, hihi.
Welcome to. Oh, hi. Welcome to Now.
Czy jest what? Czemu on jest bardziej tu? On powinien być tu na środku. What? Coś się serio zbugowało. Nie chcę wiedzieć co.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
A, 11.
I can't believe it.
Jak 4, 4 dodać 1, 5.
You're incredible. Problem 2.
Każdy to raczej wie, 6.
Great job. Great job. That's right.
Fajnie. Math more, math równa się more, math równa się math, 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 more chyba.
Did great. Right. I quarter. Just click on the button to pick it up.
Jezus Maria, ale to...
Then, when you find something you can use it on, right-click on the object with the quarter selected. That's how you use items, you know.
<laughs> Co? I what? Wszystko mam tak samo fajnie. Słyszę inaczej. Serio mam te słuchawki zepsute.
Problem 1.
5 minus 3 to minus 2.
5 9 you're doing fantastic.
Znaczy 7 minus 7. 4.
Problem, you got it. Problem 3.
To raczej tyle powinno być. I minus. Heart every door you open. Spójrz wszystkie drzwi, które otworzysz. Fajnie. Chociaż coś. What? Nie, ale ja tu słyszę, Matko Święta. Ogłuchnę zaraz.
No running in the hall.
No nie! Kurde, leci do mnie. Nie. Wy mi stąd, gościu. Nie, dobra.
15 seconds.
Ech.
Detention for you.
For you.
When will you learn?
Bo widzę Baldiego. Hihi, cześć. <laughs> Pan Skarpeta, wszyscy są fajnie. Nie, słyszę Suzy, nie, nie gadaj. O! Kurde! Matko Święta, nie strasz mnie, kobieto.
Lepiej ucieknę. Nie, nie, nie waż się. Suzy, nie! Nie waż. Szczęście. <laughs> Ta Suzy. O, dobrze, że nie biegłam. Ale zaraz będę musiała, bo mam pyszną czekoladę. <laughs> Jak tam patrzę. Nie zabijam, nie zabijam, nie zabijam, nie zabijam, nie zabijam. Nie przesadzaj, Claudia. Nie, Suzy. Nie, proszę cię, nie. Wypij stąd! Kurde, Jezus Maria, ja przestraszona. Tak, ja tylko sobie go zjem i lecimy dalej. Nie słyszę kogoś tam, nie pamiętam, jak miał na imię. LOL.
No running in the hall.
No ty gościu, no! Nie. Botka święta. Matko święta, zostaw je!
30 seconds.
Dzieci for you.
When you're
You alone. No nigdy się nie nauczę, dobra. Nie, teraz mnie zabije Baldi pewnie. Na 100%. Tu jest za mną! Ja go słyszę. Place, no, place. Tu jest. Dobra, nie było jumpscare'a chyba, nie wiem. No, słuchawki są zepsute. Szkoda. Szkoda might. Znaczy, Jezus. <laughs> Sorry. Dwa jabłki.
Hi. Welcome to my schoolhouse.
Jakie on ma ręce normalnie. Boję się go.
Now it's time for
12.
math.
6, 2, 3, 12. 2 minus 2. Powiedz, że to jest 0. Nie minus 0, tak?
Problem 2. Great job.
Jakoś dobrze. 4 minus 7 to jest
4 minus
5, 6, 7, no to 3.
good one.
Brawo. Wow, you X. 5.
You did great. Come here and get your prize.
A shirt of corner.
Just click on it with the left mouse button to pick it up. Problem 1.
2 minus 6. Oczywiście, że minus 4.
Great
4 dodać 6 to jest 10.
Good one.
I la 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 la, nie wiem, dobra, 6. Znów się zrobiłeś jakby. Tym razem nie będę biegała, bo nas piękny principal trochę się nas ze złości i będzie musiał nas dać do kozy, więc chyba bardzo dobrze, że go nie ma. Proszę, żeby mi się teraz nie wyskoczył na całą twarz. Skarpeta. O, teleportuj mnie. Tylko nie do Baldiego. Poszło sobie. Ja nie mogę. <laughs> Yellow door lock. Wiem akurat to. Lecimy, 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 lecimy. Chcę tutaj biegać, bo nas principal zauważy i nam będzie trochę źle. Dobra. 4 do 9 to 13. 3 minus 6 to jest 3. 1 minus 0. Nie, no wy sobie ze mnie jaja robicie już powoli. Powiedz, że chyba albo 0, albo 1, nie wiem, dobra, 1. Szczęście jest. Dobra, da. Lecimy do yellow. Wow! On tu jest, on tu jest, on tu jest. Ten yellow jest. A nie, znaczy ten Baldi. Dobrze, nie biegałam. Cieszę się, naprawdę. Może jednak tu wejdę. Chyba rzeczy mi nie Dobra, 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 otwieram. Dobra. 3 dodać 2 to jest 5. 4 dodać 4 to jest 8. 1 dodać 2 to... Jezus, chciałam pisać 2, ale nie to 3. That's more like it. To nie wiem, jak to powiedzieć. That's more like it. Hu, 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 hu. Lecę, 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 lecę. Muszę sobie naładować speeda. Cześć. Cofniesz się. Słyszę go. Gwiżdżę sobie. Fajnie. Gwiżdżę sobie, jakby nic nie zrobił, a tak naprawdę dużo zrobił. Nie ma. O dobra, poszła se z hihi. W ogóle... Jezus Marek. Dobra, więc czek, to jest jedzenie, to tutaj nikogo nie ma, to po co to jedzenie tutaj jest? Oto moje nowe pytanie. No nie, teraz wie. Miłego dnia życzę.
Can I take your candy?
Nie dam ci nic. Nie myśl sobie. Skarpeta! No nie chcę. Skarpeta się sama telepiernęła, a nie mnie. Leci, leci. Ui. O nie, bo on teraz będzie się do mnie obracał i mnie tam da, więc... Skarpeta, tepnij mnie, ale nie do Baldi. Proszę cię. O Jezus Maria. Nie, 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 nie. Matko Święta. O, cześć, Suzy. Wziął mi mój słodycz, ty, no. Miotła jest najgorsza. Nie, no weź mnie zostaw w końcu. Matko Święta, ja słyszę Baldiego! Matko Święta. Nie mów, że on jest w tym, a dobra.
Nie, no zostaw mnie, ja nie mogę się stąd wydostać. Ła, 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 wyjdź. No ej, o dobra. Mam dopiero 4 notebooki, no.
No running in the halls.
Zabiję cię za to.
15 seconds. Detention for you.
Detention for you. When you learn.
When will
Nie, nie. Zginęłam. Może następny raz mi się uda. Jeszcze ostatni raz może się uda.
Oh, hi.
Welcome to my schoolhouse.
Well done.
1 minus 1 to 0.
I can't believe you're incredible.
1 minus minus 6. 8 minus 3 to...
Problem 3.
Ja już normalnie nie mogę myśleć.
Fantastic.
Baldi jak zwykle zadowolony, uśmiechnięty, fajowo.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Just click on it with the left mouse button to pick it up. Then, when you find something you can use it on, right-click on the object. Problem 3.
Jezus, <laughs> ciągle mi gada. Mnie to już zaczyna irytować. Dobra, 7.
2.
I 45 powiedzmy. Zły. Ciekawe, jaki trzeba mieć numerek, żeby odgadnąć ten końcowy, bo chyba żaden. Nie wiem. Może na modach się da. Nie wiem.
No running in the hall.
No ty gość!
15 seconds. Detention for you. When will you learn?
On tu idzie, nie. Tu idzie, widzieliście go. Kurde. Dobra. Chyba mi się już więcej nie uda raz. Więc... No.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Nigdy nie umiem tego. Ja w ogóle nigdy tego nie zrobię. Do zobaczenia.